Cześć, siemano, ja jestem Karmol, a dzisiaj sobie pójdziemy do Netheru. Pierwsze, co muszę zrobić, to muszę iść po obsydian na portal, więc idę do swojej pięknej kopalni. No i mamy wszystko. Trzeba zrobić jeszcze krzesło, ale ja tu gdzieś miałem. Tak, ponieważ w poprzednim odcinku musiałem to nie użyć, a to czego to w prawym górnym rogu właśnie wam się pokazuje poprzedni odcinek i zachęcam do jego obejrzenia. A ja mam chyba wszystko, a żarcie jeszcze zapomniałem. I gdzie jest tu jedzonko, no? Chlebek gdzieś był. Był albo nie ma. No nie ma chlebka. To idziemy sobie po chlebek, po czym idziemy postawić portal do Netheru. A tutaj stał mój stary domek. A ja musiałbym w końcu te lamy nazwać. Bo tak zwlekam z tym, nie wiem czemu. Dobra, chlebek jest. To teraz można iść postawić gdzieś portal do Netheru. Myślę, że ten portal będę mógł tutaj postawić tak na spokojnie. Tutaj się zrobi dziurę i będzie bo to na dwa. Czyli, a to zrobię tak może. Tak. 3, 3 i tutaj do góry 2. I wiekopomna chwila i robimy to. No i jest piękny portal do Netheru. No to co? Wchodzimy. Nie mamy innego wyboru, ale jeszcze kamień bym musiał wziąć, bo no tylko 4 to niepotrzebne mi jest tyle tak naprawdę. Musiałbym znacznie więcej wziąć tego kamienia. I żeby koty mi nie uciekły przez otwarte drzwi, ale chyba nie powinny uciec. I gdzieś ja tu miałem kamień. No i kit. I stak kamienia się przyda na pewno. No i wchodzimy! No i dobra, i odblokował mi się achievement i wow. Ale to piękne, naprawdę to pięknie wygląda. Wow, naprawdę jedno wielkie wow. I sobie kwarc wykopię troszkę, ponieważ szukam twierdzy. Coś mi się spukowało z armurem. I szukam twierdzy, no i exp by się trochę przydał tak naprawdę, no nie oszukujmy się, bo na enchanty na Dragona to się przydają na pewno. I dobra, siemano pigmeny, co tam powiecie, jak wam dzionek ogólnie mija? Co? Co mówicie? Że... A, mówicie, że widzowie muszą zostawić subskrypcję i łapeczkę w górę pod odcinkiem. A dobra, no to zachęcam do zostawienia subskrypcji na tym kanale i do zostawienia łapeczki w górę pod odcinkiem. I będzie kozacko ogólnie. I dobra, ja jeszcze tutaj kopię kolejny kwarc.
Nie no, to pięknie wygląda, naprawdę. Czekajcie, ja sobie idę to obudować, może? Albo nawet nie, później sobie to obuduję. Mam nadzieję, że się nie wywalę na odcinku, bo to będzie trochę wstyd. No i rzecz jasna poza nim też mam nadzieję, że się nie wywalę. Ale gdzie może być twierdza? No pomyślmy. Jestem twierdzą, gdzie mogę się znajdować? No w netherze. I tylko to mi przychodzi na myśl. A tak to oprócz netherem? A tam co jest? Nie, tam chyba nie ma. O, siemano kast. Co tam powiesz, jak ci dzień mija? Kaściku? Dobra, no i gdzie jest ta... O, cholipka. Ała! O nie, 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 o, ej, bo się pogniewamy. No chodź tu, no. Chodź, zabiję cię i do domu. No, tak blisko było. Ała, to boli. No ej, no. Trafiłem? No nie, no to... Dobra, o, trafię, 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 jest! Trafiłem! Strzał za 100 punktów. I mam luzę kasta, to mi się przyda do robienia potek ogólnie. A więc walka po raz drugi, dobra. O, Pigmena zaatakowałeś, no to życzę ci powodzenia ogólnie. No chodź tu, no, co tak latasz? Ałajajajajaj. Mam nadzieję, że przypadkiem Pigmenów nie walnie, bo tak to będzie Lipton, naprawdę. No chodź tu, no. A dwóch was jest, dobra. Nie wiem już tak, którego się fokusować. Dobra, pierwszy już zginął. A gdzie ten drugi? Ty, odleciał. No odleciał. Zniknął. Może nawet i lepiej. To my się widzimy, jak ja znajdę tą twierdzę, bo nie będę was tym zanudzać ogólnie. Dobra, jest. Znalazłem ją w końcu. Szukałem ją bardzo długo, 10 minut. I zmieniłem kierunek, w którym szłem. Ten portal jest gdzieś w tamtą stronę, gdzieś tam. Ja pamiętam, mam dobrą pamięć. I ten. I... Ale skok wiary, ojejciu, o. Za to musicie zostawić łapeczkę w górę. I dobra, mam nadzieję, że coś znajdę w tym dungeonie. Albo powiedzieć w, jak to się nazywa, pałacu. O, twierdza, jak ja to mówiłem. Dobra, to za punkt. A nie, żebym... A dobra, walić to. Odblokowano osiągnięcie potworna forteca. Tam nic nie będzie, a tutaj może być coś bardzo ciekawego. I mam nadzieję, że wszystko widzicie ogólnie, bo jest trochę ciemno. A tutaj dalej nic nie ma, no niestety, no. O, Blaze.
Dobra, dawaj Blaze'a. O. To mi się przyda, będę hodować te grzybki. Dziękuję bardzo, mordo. Naprawdę dziękuję, podoba mi się to. Idziemy dalej, prosto. Albo górę? Na górę chodźmy. Ej, tutaj coś jest. O! Właśnie miałem mówić, że w tych dungeonach są skrzynki i złoty miecz i krzesiwo, no to... Tak średnio bym powiedział, tam już nic nie ma, więc nie mam po co tam iść i się wrócę, by pójść dalej prosto. I dobra, tu są slajmy. O, kolejna skrzynka. Mam nadzieję, że będzie jakiś diament albo coś. No nie no, złoto. No złoto mi się ogólnie nie przyda, ale jak za darmo to biorę. Wiecie, za darmo to każdy Polak bierze. Nieważne co to jest, ale bierze. Dobra, na prawo, na lewo pójdziemy później i teraz tego delikwenta zabijemy. No i jest? Nie ma slimebola. O, Holender. Dobra, dobra. Dobra, jest. Bo musiałem to zabunkrować.
A few moments later.
Dobra, walić to. Idziemy gdzie indziej. Prawie mnie zabili. Dobra, prawie mnie zabili. A tam było coś jeszcze. Tutaj nic nie ma, ale tam coś jest. Nie może, tylko na pewno jest. Dobra. Zrobię tak, już tak nie wyjdą, nie wyjdą. Dobra, dziękuję bardzo. Dziękuję za uwagę. I dobra, i gdzieś tutaj mogą być czarne szkielety i trzeba... A dobra, tam jest dalej, tam jest chyba koniec. Nie jestem pewien, no to się później sprawdzi. A tutaj? Co jest tu? Czyżby tutaj była góra tego dungeona? Tak. A tu jest jeszcze wyżej, okej. Zobaczymy, gdzie nas to wyprowadzi ogólnie. Dobra, może tu jakaś skrzyneczka. Dobra, duży ten dungeon ogólnie. Więc nie ma sensu dalej eksplorować tego. Wrócę tam, gdzie ten miałem wrócić, ale ja o tym pamiętam, tylko w tą stronę teraz. I zjem sobie chlebek Boży ogólnie. I tutaj na lewo albo na... Tutaj nie, tam, tu. Na lewo albo na prawo miałem iść. O, tutaj, no jest skrzyneczka, no i dobrze zrobiłem. I siodło! I złota zbroja na tego konia. No to spoko, bo będę mógł mieć konika w końcu. O, Holender! O, Holender! Chodź tak, no. Chodź, dawaj czaszkę, dobrze? Dasz czaszkę? Polubimy się wtedy. No węgiel, serio. Dobra, lecimy z kolejnymi tako. Ty, panie. Idzie, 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 idzie. Dobra.
No i nie ma czaszki, serio. Tam jest coś, glowstone. A glowstone będzie fajny do oświetlenia mojej chaty. To sobie pójdę po niego. Bo jeszcze tak blisko niziutko, no coś pięknego, coś pięknego, naprawdę. Nie, no jest tak idealnie, no i dziękuję bardzo za ten glowstone ogólnie. Teraz się wracamy, bo w tym drugim może być coś. I ten... Coś, co będzie mi potrzebne do zabicia z Ender Dragona i to nie tędy? Nie tędy, albo nie, albo tak, albo nie, albo nie, czekaj. Nie, tak, nie, czekaj. Tak, tędy, dobrze. Tu i teraz tu, tak, dobrze. Ale te paty miałem. No i kolejna skrzyneczka, no i witam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że będziesz miała coś ciekawego. I czy masz coś? No żelazo nie jest aż tak źle i więcej krzeseł. Okej, wow, kolejna od razu, no i obsydian. Obsydian mi już nie będzie potrzebny, bo mam portal. A tu jest koniec, tak. Tu jest koniec. Podsumowując. Zebraliśmy coś? Totalnie nic. A co będzie nam potrzebne do dragona? Blazy. O, blazy, blazy. O, cholipka. O, Holender. Dobra jest. Uhuhu. Chodź tu. Zabiję cię. No ej, no. Dziękuję bardzo. Wiecie, już się wystraszyłem, że mnie zabije, mordo. No chodź na solo, no. Zabiję cię tako łatwo, essa, byku wariacie. O, Holender, ile was tu? Dobra, zdążyłem. Uhuhu. I teraz siekierę biorę i was zabijam. Na kilka shotów, no i dawaj tam mi tą czaszkę, no proszę was. To jest naprawdę mało, a dla mnie coś dużego. Nie, tutaj nie byłem. Albo byłem? Ła, no co mnie bijesz? Wariacie. Albo byłem? Czekaj, byłem to chyba. Tak, byłem. Dobra, to się wracamy do naszego poprzedniego stadium. Gdzie ja zaszłem? Dobra, chodź tu. Nie będziesz mnie denerwował, gościu. Nie, tutaj byłem. Mam blazy? Tak, mam blaze rody, to. Ojejciu, ile ja tych potrzebuję blaze rodów. Siema czacha. No i nie ma czaszki, no. Bo fajnie by było... Fajna by była czaszka na Withera ogólnie. O, żelazo. Dobra, dziękuję bardzo.
O, otóż nie tym razem, mordo! Dziękuję bardzo i... Diamentowa zbroja to mi jest niepotrzebne. Złota zbroja to... Krzesiwo mi już nie jest potrzebne ogólnie. Tutaj jest coś jeszcze, dobra, to wracamy tam. Bo tyle ile tu jest tych skrzynek, to naprawdę dużo. Dobra, przekopiemy się, a co? Aha, tu już byłem. Okej. Never mind, whatever. Ale tutaj nie byłem. No i złoto. No i dziękuję bardzo. A tutaj jeszcze coś jest. Dobra, to idziemy tutaj. I zobaczyć, co tu będzie ogólnie i co tu jest. Czekaj, coś tu było? Nie. Myślałem, że coś było za płotkiem, a tak to tu nic. Ej. Ja nie wiem, skąd przyszedłem. Dobra, idziemy szukać. Idziemy szukać drogi powrotnej. Mam nadzieję, że ją znajdę. Poczekaj, gdzie ja jestem? Tutaj byłem. Tu są zejście na dół, a ja muszę iść w górę chyba. Albo i nie. Albo w dół idziemy. Czy tu już byłem? Nie, tu już byłem. To czekajcie. Gdzie ja tu byłem? Byłem tu. Czy nie? I tam. Tu? Nie, tutaj to stąd przyszedłem, tak? Stąd szłem tutaj tak prosto. Czyli tutaj muszę iść. A nie, za tym tu jest, za tym. No, już jesteśmy w domu. Już wiem, jak teraz biec do domu. Dobra, to my się widzimy przy portalu. Ja już jestem przy portalu. Tutaj mi trochę cast, którego słyszycie, trochę sprawiał mi problemów, ale na szczęście doszedłem w całym kawałku. I na rakaście. Mam nadzieję, że się z tą tobą nie będę widzieć. A ja mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. No i widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!